Siemanko, cześć, z tej strony Dominik, jest ze mną Czarek.
Siema.
Kolejny odcinek rozmowy o rynkach, tym razem od 42. Oczywiście to, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną, to jest nasze prywatne zdanie, nasze obycie, jakieś doświadczenie związane z giełdą, natomiast nie jest to żadna porada inwestycyjna. Przechodzimy sobie do Bitcoina. Jesteśmy w tym momencie na Bitcoinie. Jak sami widzicie, Bitcoin zaczyna rosnąć dalej. 116 tysięcy już za chwilę pewnie przekroczy. Jak rozmawiamy, wejdę sobie na małą świecę, żeby zobaczyć, jak tutaj dokładnie wygląda. No i co? Na razie skończyliśmy jakiś spadek większy o 17 października i od tamtej pory wspinamy się delikatnie w górę. Na ten moment od 17 października osiągnęliśmy niecałe 10% na wzroście Bitcoina. Jak to się ma do mniejszych coinów? Zacznijmy sobie od Ethera. <clears throat> Jakbyśmy tutaj cofnęli się w czasie i do 17 października, no to widzimy, że tutaj mamy wzrost na poziomie około 13%. Tak, z takich coinów, które często Wam pokazujemy, Hyperliquid. <clears throat> To jeśli chodzi o Hyperliquid, no to też wzrost tutaj jest jednym z największych wzrostów coinów, które Wam dotąd pokazaliśmy, bo jest to 45,5%. No i to jest jeden z większych coinów, więc też warto fajnie to zobrazować, że takie miejsce. Jeśli chodzi o Pengu, o meme coiny, no to tutaj widzimy, że tak naprawdę Pengu miało okazję do tego momentu teraz wzrosnąć na poziom 13%. Z takich większych coinów, no to pokażę Wam jeszcze BNB. To BNB, zobaczmy sobie, jak się trzymamy tego 17, 9% niecałe. No i widać, że większe coiny z top 100 już zaczynają ten ruch adaptować. Takich coinów jeszcze, no to Link, Chainlink też widzimy, o, tutaj jest około 18% niecałe. A teraz przekazuję głos do Czarka. Czarek powie trochę o rynkach tradycyjnych.
No to tak, budzimy się na SP500 na nowym ATH. Jako że rynki od już dłuższego czasu zależą od tego, co się dzieje w relacjach pomiędzy handlowych, przede wszystkim pomiędzy Chinami a USA, a stamtąd napłynęły bardzo dobre informacje w ten weekend, to otwieramy się z luką wzrostową na nowym ATH właśnie, czy to na SP500, czy na Nasdaqu. W każdym razie optymizm panuje bardzo duży i słusznie. <clears throat> O czym opowiemy więcej w newsach. Przejdźmy do DAX-a.
Na DAX-ie tak, też idziemy w górę. Jest to również bardzo pozytywne, bo jakby ocieplenie w relacjach handlowych pomiędzy USA a Chinami prawdopodobnie będzie niosło za sobą również ocieplenie relacji pomiędzy Unią Europejską a Chinami, co będzie bardzo dobre dla firm europejskich, a przez to dla wyceny ich akcji, gdzie jeszcze w ostatnim czasie było bardzo nieciekawie. Szczególnie czytam ostatni artykuł, jak firmy niemieckie w zamian za pierwiastki ziem rzadkie no były wstawiane wobec nich żądania tak naprawdę przedstawienia wszystkiego od produkcji, no tak naprawdę wszystko, co Chiny mogły, gdyby to wysłali, to Chiny jeden do jednego mogłyby sobie kopiować, no całą tajemnicę handlową musiałoby zdradzić za te pierwiastki ziem rzadkich, także jeśli tam nastąpi rozluźnienie, no to tutaj prawdopodobnie też, co będzie w jakimś tam terminie, w terminie nawet nie jakimś tam, tylko bardzo szybkim, korzystne dla DAX-a, jeśli do tego dojdzie. Przejdźmy do złota teraz. Na złocie za to złoto lubi niepewność. Teraz ta niepewność spada, przez co i cena złota po tej ostatniej zeszłotygodniowej rekordowej korekcie jakby utrzymuje się na tych niższych poziomach. Nic tu złego się nie dzieje, po prostu troszkę zaczynamy konsolidację na jakichś tam poziomach troszkę niższych. I na złocie tak to wygląda.
Jesteśmy teraz na Farsight Investors. Widzimy tutaj wpływy i wypływy z Bitcoina oraz Ethereum. Jeśli chodzi o Bitcoina, to 20 października widzimy, że sumarycznie jakby podsumować cały ostatni tydzień, no to tak czy inaczej jest jakiś to, jest napływ cały czas. I napływ jest na poziomie ponad 450 milionów dolarów. Co do Ethereum, to widzimy, że w tamtym tygodniu był spory odpływ. Naprawdę niecałe 400, no odjąć to, no to będzie 250 milionów dolarów odpływu w tamtym tygodniu. Chodzi o Solanę, no to zupełnie inaczej to wygląda, bo widzimy tutaj w poniedziałek mieliśmy napływ 27 milionów, odpływ we wtorek 4,5, no i potem za dużo się nie działo, też były takie delikatne napływy tego kapitału. Tutaj też na Solanie na plus. I to by było na tyle, jeśli chodzi o Farsight Invest. Idziemy teraz do newsów.
Dobrze, przechodząc do newsów. Mieliśmy w ten weekend negocjacje pomiędzy przedstawicielem USA, sekretarzem Skarbu Scottem Bessentem, a jego chińskim odpowiednikiem, negocjacje handlowe pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a USA, które musiały przynieść rezultat, gdyż zostało ogłoszone, że Trump i Xi Jinping jednak się spotkają. Jest to o tyle ważne, że szczególnie taki Xi Jinping, jeśli się spotyka, to tylko po to, żeby podpisać i ogłosić jakieś porozumienie pozytywne.
Czyli wniosek jest bardzo prosty, że się po prostu dogadali i dojdzie do spotkania w Seulu. Jest to bardzo ważne, gdyż no, cały czas nad rynkami, jak miecz Damoklesa, wisi wznowienie wojny handlowej pomiędzy USA a Chinami, to jest najważniejsze. Cła ze strony amerykańskiej, ograniczenia w eksporcie pierwiastków ziem rzadkich w Chinach. Jest to, tak jak mówię, jest to bardzo ważne, że dochodzi do porozumienia, nie znamy jego treści, więc nie wiemy dokładnie, co się w nim znajduje, ale rynki już zareagowały bardzo, bardzo z dużą euforią. I co można więcej powiedzieć? Trump niezależnie od dealu z Chinami jeździ po różnych krajach, w których znajdują się pierwiastki metali ziem rzadkich. Może nie jeździ dosłownie, ale przedstawiciele USA jeżdżą i podpisują pewne umowy. Między innymi w zeszłym tygodniu były umowy z Australią i na pierwiastki ziem rzadkich teraz również w weekend zostały jakby ogłoszone porozumienia z Tajlandią oraz z Malezją. No, cały czas USA szuka, żeby sobie ściągnąć ten właśnie miecz z głowy, szuka opcji, żeby uniezależnić się od importu pierwiastków ziem rzadkich z Chin. Chcą sobie zdywersyfikować źródła, co jest bardzo ważne, gdyż tak naprawdę dopiero jak to zrobią, jak się uniezależnią, będą mogli próbować o wiele bardziej agresywnie osiągać swoje jakieś tam racje w negocjacjach z Chinami. Dopóki tego nie zrobią, no to tak naprawdę nic się wielkiego ze strony USA nie może wydarzyć. Także jest to bardzo ciekawe i dopiero uważam, że jak Trump zabezpieczy USA właśnie pod względem tych pierwiastków, no to będzie można na ostro zacząć z Chinami, jeśli będą mieli takie intencje.
Dobra, tak naprawdę ostatnio też wypłynęła kolejna ciekawa informacja odnośnie firmy Zelle, czyli firma, której posiadaczami jest m.in. JP Morgan, Bank of America, Wells Fargo, same największe banki tak naprawdę świata. <clears throat> I o co chodzi z tą firmą? Zelle to jest jedna z największych platform płatniczych w Stanach Zjednoczonych, używana przez miliony Amerykanów do natychmiastowych przelewów między bankami. To znaczy też, że jest przede wszystkim przez nich kontrolowany. W samych tylko Stanach Zjednoczonych przez Zelle przepływają biliony dolarów rocznie. Jest to system, który w dużej mierze zastąpił już gotówkę, Venmo czy nawet PayPala w codziennych rozliczeniach między znajomymi, rodziną czy drobnymi usługodawcami. I o co chodzi? Zelle chce kooperować z kryptowalutami. Chodzi mi o to dokładnie, że będzie pracować na stablecoinach takich jak USDC, czyli firma Circle, oraz Tether, czyli USDT. Chcą doprowadzić do płatności stablecoinami międzynarodowo.
Na razie zostało to ogłoszone. Jeśli chodzi o ich autorskiego stablecoina, nic na ten temat nie wiadomo w tym momencie. Natomiast nie wiadomo też, co przyniesie przyszłość, bo może się okazać, że zaraz ogłoszą, iż sami chcą stworzyć takiego właśnie stablecoina, który będzie oparty o jakieś konkretne aktywo lub nie. Więc stoimy na razie na poziomie wiadomości, której Zelle po prostu chce wejść w rynek stablecoinowy i pracować na tych płatnościach. Będziemy informować na bieżąco i na razie trzeba obserwować. No i wisienka na torcie, zamykając odcinek, chcielibyśmy wam powiedzieć o tym, że Trump uniewinnia Binance foundera, czyli CZ. Chodzi o CZ, no to był zobowiązany do zapłacenia 4,3 miliarda dolarów <clears throat> kary finansowej po tym, jak został oskarżony o nielegalne praktyki finansowe związane z Binance. Natomiast sytuacja już się wyjaśniła i po prostu chcieliśmy o tym wspomnieć jako taka mało znacząca informacja na ten moment dla rynku, bo jakby ten temat już się ciągnął bardzo długo. No i chcieliśmy tym samym zakończyć ten odcinek, podziękować Wam za uwagę. Był ze mną Czarek.
Dziękuję.
Dziękujemy i zapraszamy na kolejny odcinek. Dziś ten odcinek się pojawi i tak jak zwykle shorts również, więc dziękujemy jeszcze raz i do zobaczenia.